Nazywam się Izabela Bagińska, jestem właścicielką kliniki I B SKINSPACE, mieszczącej się w centrum Warszawy. Postanowiłam tworzyć terapię dla skór trudnych, ponieważ sama borykam się z A Z S, z atopowym zapaleniem skóry i mam świadomość, jak dużą przeszkodę stanowi skóra trudna w codziennym funkcjonowaniu, ile zabiera pewności siebie. Nie czujemy się wtedy tak atrakcyjne i tak naprawdę nie wiemy, gdzie szukać pomocy. Dlatego ja jako kosmetolog wyszłam przede wszystkim z inicjatywą tworzenia terapii do skór trudnych, połączyłam to z chemią, aby tworzyć dodatkowo swoją markę produktów, która również znajdzie dział dla osób, które borykają się ze skórą trudną. Klinika I B SKINSPACE swoje pierwsze miejsce odnalazła w Warszawie, aczkolwiek mamy plany stworzenia całej sieci klinik i już w tym momencie tworzy się druga klinika w Gdańsku. W marcu obchodzimy Dzień Kobiet. My jako kobiety uznałyśmy, że jeden dzień jako nasze święto to za mało, miesiąc to za mało. Dlatego my w naszej klinice mamy trzy miesiące poświęcone kobiecie, kobietom, nam, naszej sile. I dlatego tworzymy projekt Kobiety dla Kobiet. Ogólnie przyjęło się, co jest bardzo niesprawiedliwe, że my kobiety nie możemy polegać na drugiej kobiecie, że między nami panuje niezdrowa rywalizacja, że każda z nas ma przystojniejszego mężczyznę, mądrzejsze dzieci, większy dom, ładniejsze auto. A to nieprawda. My, kobiety, możemy polegać na drugiej. Między nami panuje więź, chcemy to pokazać, chcemy pokazać, jak duża siła w nas drzemie. dziewiątego marca od godziny dwunastej rozpocznie się u nas dzień otwarty i chciałabym zaprosić wszystkich, wszystkie kobiety, jak również i mężczyzn, żeby zapoznali się z naszą kliniką i naszym projektem. W mojej klinice czekają na Państwa wszyscy eksperci, którzy z chęcią podzielą się swoją wiedzą, odpowiedzą na Wasze pytania. Ponadto mamy zaplanowane panele tematyczne, zaprosiłyśmy gości specjalnych. Będzie czas na swobodne, luźne rozmowy przy kieliszku Prosecco, przy kawie, herbacie. Przez cały czas trwania projektu Kobiety dla Kobiet czeka na Was specjalny prezent. Jest to piętnaście procent zniżki na zabiegi w momencie, kiedy jedna piękna kobieta przyjdzie z drugą. Czy jest to mama, koleżanka, przyjaciółka. Ponadto mamy też przygotowane specjalne zabiegi na ciało. W mojej klinice czekają na Państwa zabiegi szyte na miarę. Wszystkie zabiegi komponujemy indywidualnie, czy są to terapie lecznicze właśnie do skór trudnych, profilaktyczne, anti-age, jak również dla kobiet w ciąży i w okresie karmienia.
dla sportowców i dla osób po chemioterapii. Każda skóra jest inna i dlatego nasze podejście jest bardzo holistyczne. Tworzymy zabieg krok po kroku dostosowany do potrzeb pacjenta, skupiając się na tej przyczynie, która powoduje powstawanie zmian, z którymi ta skóra się boryka. Nasz zespół tworzą najlepsi eksperci. Są to kobiety świadome swojej wiedzy i siły, jaka w nas drzemie. Motto naszej kliniki to walczymy o piękną i zdrową cerę, leczymy problemy skórne, ponieważ mamy świadomość, jak stan skóry wpływa na naszą samoocenę. Dlatego projekt Kobiety dla Kobiet tworzymy z dumą i chcemy podzielić się nim ze wszystkimi kobietami.